Drży na wietrze, jak ostatni liść na obumarłym drzewie. Pozwalam jej słyszeć swoje kroki. Tylko na moment znieruchomiała.
Chcesz gumę?
Z przyjemnością. Poczęstuję się. Też cię znudziły te tłumy?
Nie. Nie przyszedłem tu na przyjęcie. Przyszedłem dla ciebie. Obserwuję cię od kilku dni. Jesteś spełnieniem marzeń każdego mężczyzny. I nie chodzi o twoją twarz, twoje włosy czy twój głos, ale chodzi o twoje oczy i o rzeczy, które w nich widzę.
A co takiego w nich widzisz?
Niezmącony spokój. Masz już dość uciekania. Jesteś gotowa stawić czoła przeciwnościom, ale nie chcesz tego robić samotnie.
Nie.
Wiatr wzmaga napięcie.
Nie chcę tego robić sama.
Mówię jej, że uratuję ją przed tym, czego się boi. Mówię jej, że ją kocham. Nigdy się nie dowiem, przed czym uciekała. Rano zrealizuję czek.